Zupełnie inny mecz niż mecz grupowy. Mecze grupowe, w ogóle inne napięcie towarzyszy takim spotkaniom. Cel podstawowy to jest wyjść z grupy i niektóre zespoły zapewniają sobie już po dwóch meczach to wyjście, niektóre po trzech, tak jak my mieliśmy i do końca były emocje. Ten mecz będzie zupełnie inny, musimy odciąć się od tego, co było w grupie, skoncentrować się przede wszystkim na sobie. Wiemy, co chcemy poprawić, wiemy, co nie funkcjonowało w meczu z Argentyną. Wiemy, że Francja, myślę, że to jest podobny zespół na podobnym poziomie, może więcej indywidualności jeszcze, bardzo szybkich zawodników na skrzydłach Mbappé czy Dembele, świetnie radzi sobie Giroud. Generalnie no, jest to mistrz świata, także grając przeciwko mistrzowi świata w boksie, jak masz szansę stanąć do ringu z mistrzem świata, to jak wygrasz, to jesteś mistrzem świata. Myślę, że jakbyśmy my wygrali z Francją, to też byśmy się okrzyknęli wtedy chwilowym mistrzem świata. Marzymy o tym, wiemy, że Francja jest świetną drużyną, ma świetnego trenera, zdobywał mistrzostwo jako zawodnik, zdobywał mistrzostwo jako trener i na pewno mają też i doświadczonych piłkarzy, i młodych piłkarzy, i grając z Francją musimy marzyć o tym, żeby strzelać gole i będziemy robić wszystko, żeby tak było.
Dzień dobry, panie.
Na pewno każdy zespół ma jakieś fazy w meczu, gdzie popełnia jakieś błędy, które przeciwnik chciałby wykorzystać, ale na te błędy trzeba mocno zapracować. Jeśli nie będziemy wywierać presji na przeciwnika, to on tych błędów nie będzie popełniał, dlatego ważne jest, żebyśmy cały czas byli skoncentrowani, cały czas przygotowani do wywierania presji w każdym sektorze boiska, w zależności od tego, gdzie będzie piłka, i wtedy się pojawiają błędy. Podobnie robią przeciwnicy. Jak wywierają na nas presję, to my też popełniamy te błędy. Także dzisiaj zrobiliśmy analizę Francji, ale skupiliśmy się przede wszystkim na sposobie grania, jak grają Francuzi, co robią, jak robią, dlaczego i po co i na co. A jeszcze będzie odprawa przed nami, co my chcemy zrobić, jak chcemy grać. Mamy trochę czasu, żeby o tym wszystkim jeszcze z drużyną porozmawiać.
محمود عبد الله، صحفي مصري من العين الإخبارية. سؤالي للمدرب: كثير من المحللين قالوا أن منتخب المكسيك هو الذي كان يستحق الصعود لأنه يلعب كورة ممتعة أكتر من منتخب بولندا. إيه تعليقك على الموضوع ده؟
Uśmiechem skomentuję to. My graliśmy z Meksykiem, było 0-0 i to my mieliśmy rzut karny, a nie Meksyk. I nie chcę już wracać do tego, to już się zapisało w kartach historii. A na temat tych wszystkich rozmów o statystykach to pozwolę sobie powiedzieć, wiem, że po nas już chyba tu nikt nie przychodzi, także mamy trochę czasu do treningu. Musimy zagospodarować ten czas. To opowiem wam taką historię.
Ku przemyśleniom. Niedawno była się taka konferencja, na której spotkali się wszyscy miłośnicy statystyk z całego świata. Dyskutowano o XG i wszystkich innych parametrach. Zaproszono też trenerów, uznanych trenerów, wygrywali Ligę Mistrzów, pracowali w reprezentacjach. No i po dwóch dniach tej konferencji namnożyło się tych różnych wzorów, jak zwracać uwagę na co, po co i tak dalej. Zaczęła się dyskusja. I jeden z tych sławnych trenerów, mniejsza o nazwisko, powiedział coś takiego. Kiedyś zapukał do mnie w nocy sąsiad i mówi, że zgubił kluczyki, czy pomógł mu od samochodu, czy pomógłbym je znaleźć. Mówię, okej, pójdę, pomogę ci. Szukają te kluczyki, samochód stoi pod lampą, szukają tych kluczyków, szukają, nie mogą znaleźć. I w pewnym momencie pyta tego sąsiada, słuchaj, a może pamiętasz, gdzie wypadły ci te kluczyki? On mówi, tak, tak, pamiętam, 200 metrów stąd. On mówi, to dlaczego tu szukamy? No bo tu jest widno. I tak z tą samą piłką i z tą statystyką. Szukacie tam, gdzie jest widno, a trzeba szukać tam, gdzie jest ciemno. Te statystyki nie mają dla mnie żadnego znaczenia. Jedyna statystyka w piłce to wynik końcowy i tabela. Ja innych statystyk nie uznaję.
Coach, I will speak French language.
Yeah? Przede wszystkim gratuluję Tunezji chwilowego Mistrzostwa Świata, bo to zawsze jest miło wygrać z aktualnym mistrzem świata. Jeśli chodzi o system, to nie bardzo rozumiem, o jaki system chodzi. Czy chodzi o ilość drużyn na turnieju, czy o co chodzi, bo to tłumacz tak niedokładnie powiedział.
السؤال الثاني، يعني الزيادة في عدد المنتخبات في كأس العالم القادمة، هل سيغير نوعا ما من نظام البطولة ونكهة البطولة؟
Okej.
شكرا.
Z mojej perspektywy powiem, czasami mniej znaczy więcej i myślę, że im więcej drużyn, tym te mistrzostwa oczywiście łatwiej będzie awansować na pewno te mistrzostwa z punktu sportowego, ale czy one będą atrakcyjne dla kibica? Już dzisiaj widzimy, że tych meczów jest bardzo wiele i na pewno, żeby wszystkie te mecze obejrzeć, to jest naprawdę duży problem dla kibiców, a tu tych meczów jeszcze ma być więcej. Nie wiem, jak to ma się wszystko odbywać, w jakim czasie ma się to odbywać. 48 drużyn to ten turniej, nie wiem, ile będzie trwał, półtora miesiąca, to myślę, że czasami można tą ilością drużyn zaszkodzić widowisku. Ja byłbym zwolennikiem tego, żeby tych drużyn było mniej. Oczywiście trudniej byłoby się dostać na mistrzostwa, ale łatwiej by to było wszystko ogarnąć dla kibica, ale zdaję sobie sprawę, że piłka to też biznes i też 48 drużyn to też 48 reprezentacji, większe zainteresowanie na całym świecie. Mówię, nie ja o tym będę decydował, nie wiem, co ja będę robił za 4 lata, może już będę się czymś innym zajmował, na rybach siedział w tym czasie, jak będą te mistrzostwa. Pytajcie zawodników, bo tu niepotrzebnie was przyciągnąłem, Piotr.
Ci, co nie grali w defensywie, już siedzą w domu i mundial oglądają przed telewizorem, także to żaden zarzut w stosunku do nas. Obraliśmy taką strategię na wyjście z grupy, ale już z tej grupy wyszliśmy i teraz chcemy zagrać zupełnie inaczej. Taki mamy plan. Zobaczymy, co życie przyniesie, co boisko pokaże i na pewno cieszymy się bardzo, że zagramy z aktualnym mistrzem świata, bo to jest nagroda dla wszystkich nas, którzy tutaj jesteśmy. Mówię o zespole, mówię o sztabie, o kibicach naszych, że gramy z aktualnym mistrzem świata. Nie jest to mecz grupowy, gdzie Francja już ma zapewniony awans i gra sobie towarzysko w ostatnim meczu grupowym. To jest mecz o być albo nie być. Przegrywający odpada i myślę, że ranga tego spotkania jest bardzo wysoka. My nie boimy się tego spotkania. Chcieliśmy, marzyliśmy o tym, żeby wyjść z grupy. Robiliśmy wszystko, żeby tak się stało. Taki był nasz cel. Po francusku to nie zabrzmi, ale po polsku 4 grudnia jest Barbórka i na początku mówiliśmy, żeby święto górników spędzić tutaj z dala od domu w Katarze i ten cel osiągnęliśmy. Także wszystko, co zrobimy, to będzie na plus, ale przede wszystkim chcemy mieć satysfakcję z tej gry przeciwko mistrzom świata, przeciwko świetnej drużynie, przeciwko świetnemu trenerowi, byłemu świetnemu piłkarzowi i napawamy się dumą przed tym spotkaniem. Nie ma w nas strachu, szanujemy rywala, doceniamy jego klasę, ale też nie przejmujemy się tym, co ktoś mówi na nasz temat. Tak samo nie przejmujemy się, co się mówi na temat reprezentacji Francji. My we własnym gronie będziemy wiedzieli, co chcemy zrobić na boisku i zobaczymy, jaki to efekt przyniesie.
Do tego w takim sensie, że jednak większość zawodników występujących w pierwszej jedenastce Francji ogólnie gra za granicami kraju. Większość, nie wszyscy. Dlatego ciężko mi się do tego odnieść. Ja mam miłe wspomnienia, jeśli chodzi o Francję, bo tak naprawdę dalej jestem zawodnikiem Olympique Marseille. Jestem dalej wypożyczony do Juve. W każdym bądź razie mam miłe wspomnienia. Byłem w fantastycznym klubie. Z super chłopakami, super drużyną. Nauczyłem się wiele, wyciągnąłem wiele z tamtych momentów. I tak jak mówię, no, to był super moment dla mnie. Teraz jestem w nowym klubie i mam nadzieję, że uda się w nim zostać. Jutro gramy fantastyczny mecz z mistrzami świata. Jest to dla każdego z nas w jakimś stopniu spełnienie marzeń, bo wyjście z grupy było naszym celem, ale zadaliśmy sobie teraz pytanie, co dalej i oczywiście każdy z nas chce grać dalej w tym turnieju, występować. Wiemy, że